Hejka, to ja Kivisia, a w dzisiejszym filmiku będziemy otwierać Tamagotchi, ale nie takie Tamagotchi, które zbieraliśmy za dziecka, tylko takie Tamagotchi, które ma aparat i kolorowy ekran. Nagrywam to o godzinie 16, więc zaczęło się ściemniać i zaczęło się robić okropne światło i teraz zmieniłam światło, mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. Dobra, lecę dalej z nagrywaniem. <laughs> Nie wiem jak wam, ale mi Tamagotchi po prostu kojarzy się z najlepszymi latami dzieciństwa. No i kupienie czegoś takiego właśnie jest odnowieniem dzieciństwa. Chociaż wiecie, ja zbieram Tamagotchi i mam na co dzień z nimi styczność, ale nie miałam nigdy jeszcze Tamagotchi z kolorowym ekranem, a z aparatem to już w ogóle wow, nowość. A więc zobaczycie, jak testuję jakby za pierwszym razem to Tamagotchi, jak sprawdzam jego funkcję. No bo nie ukrywajmy, pewnie różni się od tych Tamagotchi z naszego dzieciństwa. No i co? Mam nadzieję, że filmik się Wam spodoba i może w jakiś sposób ten filmik też zwiększy popularność Tamagotchi w Polsce, bo są bardzo ciężko dostępne, naprawdę. W ogóle nie ma w Polsce Tamagotchi z kolorowym ekranem i musiałam się naszukać, żeby na zagranicznej aukcji z dostawą do Polski znaleźć w ogóle to Tamagotchi. A tak, także zapraszam do oglądania i otwieramy, bo już się nie mogę doczekać. Jeszcze zanim otworzę Tamagotchi, pokażę Wam, jak wygląda w pudełku. Niesamowite jest to, jak kolorowe jest to pudełko w ogóle. Kiedyś Tamagotchi były w mniej kolorowych zdecydowanie pudełkach. No i co? Widać, jak będzie wyglądać ekranik. Prawdopodobnie właśnie taka kolorystyka będzie głównie dominowała. Co jest fajne, nie ma już przyciskowych klawiszy, tylko są dotykowe. Kolejna rzecz to może się łączyć z innymi Tamagotchi, no ale podejrzewam, że tylko z TamagotchiPix, czyli właśnie z tą wersją. No i najciekawsza rzecz dla mnie, czyli to, że ma funkcję aparatu. Z boku opakowania jest właśnie pokazana jedna z najciekawszych według mnie funkcji, czyli jak zrobicie zdjęcie jedzeniu, to wasze Tamagotchi będzie je jadło, co jest no niesamowite. I opcja, której w ogóle wcześniej nie wiedziałam i teraz dopiero widząc opakowanie się dowiedziałam, że jak zrobicie zdjęcie danej rzeczy, to można sobie zmienić właśnie w pokoju waszego Tamagotchi kolorystykę na ten kolor, co jest wow, naprawdę niesamowite. No i jeszcze tył opakowania, gdzie już są pokazane wszystkie pozostałe funkcje, czyli karmienie, no różne gry, łączenie się ze znajomymi, kąpanie Tamagotchi, robienie zdjęć i publikowanie ich na socialach naszych słodkich zwierzaczków, co jest ciekawe. W tych wszystkich klipach, które dotychczas nagrałam, powiedziałam niesamowite przynajmniej 3 razy, więc sami widzicie, jak bardzo się ekscytuję. Dobra, teraz już na serio, otwieramy. Okej, to jest nowe ustawienie kamery, jeszcze nigdy jej tak nie ustawiłam, więc mam nadzieję, że będzie się ładnie nagrywać. No i co? Otwieramy.
Już rozcięłam wcześniej, żeby się ładnie otwierało na filmiku. Okej, tak to wygląda. Tutaj jest prawdopodobnie... A jeszcze to jest zapakowane. Chwila. O, proszę bardzo. Okej. Mamy Tamagotchi i mamy dosyć grubą instrukcję obsługi. Dobra, moi drodzy, zdobyłam baterię i śrubokręt, więc pora teraz rozkręcić nasze Tamagotchi i włożyć do niego baterię. W końcu rozkręciłam to Tamagotchi. <laughs> Zajęło mi to trochę czasu, przyznaję. Teraz pora włożyć baterię. I lecimy z tym koksem. Okej, to jest w tą stronę, a to jest w tą stronę, prawda? Tak. No i co, żyjesz? Halo? Czy one są dobrze włożone? Okej. No, o Boże. Okej, wystraszyłam się. Ale jak widać, żyję. No i pokazuje mi się komunikat, że jednak baterie są rozładowane, więc idę szukać kolejnych. Dobra, moi drodzy, jest sukces. Nawet nie będę zakręcała tego Tamagotchi teraz, bo i tak teraz je tylko testujemy, potem już sobie dokładniej to ustawię. Chyba nie będzie języka polskiego. Oczywiście, że nie ma. Dobra. Godzina ustawmy byle jaką, bo potem i tak to będę jeszcze sobie od nowa wszystko ustawiać. Proszę bardzo. Okej, nazwijmy się AA. Mhm. O kurde, jak to? Dobra, idę zrobić zdjęcie. O tej godzinie oświetlenie jest tak złe, że to zdjęcie nie będzie wyglądało dobrze, no ale dobra. Ulubione jedzenie to jest wata cukrowa, jakieś warzywa, czy to jest jakieś ciasto? Nie, czy to są kwiaty i ciasto? Dobra, dajmy watę cukrową. Oj. Ej, co? Jak się to zatwierdza? Okej, zatwierdziłam ciasto, a nie watę cukrową. Da się wrócić? Nie da się, łe. Ulubione narzędzie. I co to jest? Roślinka i chmura i skrzypce i rower? Roślinka. Ulubiony kolor oczywiście zielony. Tak. No teraz losuje się jedno z trzech jajek, bo są trzy dostępne.
Ja w ogóle nie wiem, co tutaj się dzieje, tylko oglądam po prostu razem z wami. Ona się pewnie zaraz urodzi. Dobra, poczekam chwilę, bo możliwe, że to może trochę potrwać. Rodzi się, o mój Boże. Dobra, szybkie zdjęcie. No come on, dawaj. Szybciej, no, stresuję się. Wygląda jak jakaś taka roślinka w sumie kolorystycznie. I ma piękne imię, prawda? <laughs> Okej, i teraz funkcje, o których... O, jedzenie zawsze było w Tamagotchi, gra i łazienka też. Tego nie pamiętam, żeby to było. No, czyli będzie można jakieś różne tutaj zbierać dekoracje, ubranka i w ogóle. Można wychodzić? Boże, ile tu jest funkcji, co jest? Okej, a to? O, status, no tak. Nie jest zbyt szczęśliwy, dobra. Chodź, nakarmię cię. Dobrze, że mamy jedzenie. Okej, ta animacja jest mega słodka. Zobaczmy, jakie gry są. Jestem ciekawa. Ej, czemu nie mogę tego? Jak to nie mogę? Może on jest zbyt głodny? O co chodzi? Została nakarmiona, ale nadal nie chce ze mną grać. Więc spróbujmy wyjść może na dwór. Też nie chce? Może jest za mała na to wszystko. Dobrze, że nie chce lekarstw. Nie płacz. No to powinna chcieć. O, niech się wykąpie. Ach, okej, to jest mega urocze. A! I co teraz? Trzeba cały czas klikać? Okej. Słodziutka, ja nie mogę.
Dowiedziałam się, że wielu opcji nasze Tamagotchi po prostu nie chce robić przez to, że jest dzieckiem, więc mamy niewielki wybór, ale pokażę wam jeszcze to, co jest możliwe. Ogólnie to, o proszę bardzo, można robić zdjęcia. Inside. Aha, dobra, o to chodziło, ja się zastanawiałam, okej. Outside, czyli tutaj. No i jak to będzie? O. Jakość kamery jest niezła, szczerze mówiąc. No naprawdę jestem pełna podziwu, szczerze mówiąc. Co jeszcze można zrobić teraz? Telefonu... Może używać telefonu jako dziecko? Co? Czy nie może w końcu? No zdecyduj się, no! Nie, nie może. Leczyć to wiadomo, że się może jako dziecko. O, i jeszcze ma jakieś takie notatki. Ach, tutaj można odkryć, jakie Tamagotchi z listy się ma. Dobra. Tutaj przepisy, to to, co wam wcześniej chyba wspominałam, że można pokazywać jedzenie do kamerki i odkrywać nowe jedzenie. No rzeczy to rzeczy i przyjaźnie to nie mam drugiego Tamagotchi, więc nie będzie mieć przyjaciół, będziesz samotna. Chcę wam ogólnie pokazać wszystkie opcje dostępne na tym etapie. I jak wchodzi się w rzeczy, a raczej w pudełko z rzeczami, to mamy coś takiego i też nie wiem, o co tutaj chodzi. No po prostu bawi się, okej, to jest mega urocze, ja nie mogę. Dobra, powiem wam tak, nie będę tego więcej teraz nagrywać, no bo... Ojej! Nie gadaj, że teraz urośnie. No jednak nie, ja już myślałam. A, czyli po prostu tak się za nią... A, jeszcze umie śpiewać? Dobra, przepraszam, że się tak zachwycam, ale ja po prostu naprawdę tak bardzo je chciałam mieć to Tamagotchi. To wszystko, co teraz widzieliście, to są wszystkie dostępne opcje, kiedy Tamagotchi, nasz mały zwierzaczek, jest maluchem. I szczerze zastanawiam się, czy nie nagrać jeszcze jednego filmiku po kilku dniach lub tygodniach korzystania, żeby pokazać wam wszystkie opcje. Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie taki filmik. Jeżeli będzie dużo chętnych, żeby zobaczyć to, to to nagram. A na teraz to by było na tyle. Jestem ciekawa, ile trwa ten filmik, bo w sumie nie patrzyłam na czas. Z góry przepraszam, jak się tam przycinam, jak coś mówię czy coś, bo no, nagrywanie Tamagotchi nie może być wycinane, tylko pokazuję wam całość. No i co, mam nadzieję, że się wam podoba, mimo tego, jak nieumiejętnie nagrywam.
No i może Was w jakiś sposób to zachęciło też, żeby wznowić kolekcjonowanie Tamagotchi, albo nie wiem, zajrzenie do tych, co macie z dzieciństwa, czy coś. Oczywiście, jeśli filmik się Wam podobał, a mam nadzieję, że się podobał, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. I koniecznie mi napiszcie w komentarzu, musicie to napisać, jak obejrzeliście do końca, czy robić kolejny odcinek z Tamagotchi właśnie po użytkowaniu go po jakimś czasie, żeby pokazać Wam te wszystkie funkcje. Może wtedy będzie w lepszej jakości ten filmik, bo ten filmik to był w ogóle tak na szybko nagrywany, tylko kurier mi przyniósł tę paczkę, to ja od razu, kurde, idę nagrywać. Także tak to właśnie wyglądało, to jest wszystko na spontanie. Dlatego się zastanawiam, jak wyjdzie ten filmik, ale dowiem się tego podczas montażu. To by było na tyle. Życzę Wam miłego dnia, albo nie wiem, ferii, bo nie wiem, kiedy to oglądacie. Tak. Pa!